Ewolucja skinów w Fortnite była całkiem fajna, więc przejdźmy do sezonu pierwszego, kiedy skinów w ogóle nie było. Tak jak suba u ciebie, więc możesz go zostawić na dole, chociaż zostawić Epic nie mogło braku zarobku z Fortnite'a. Tak, po wielkim wybiciu tej gry raczej musieli wprowadzić coś, na czym zarobią i tak oto dostaliśmy sezonowe skiny, czyli skiny, które możesz kupić tylko przez jakiś czas, a potem nie wracają. Nigdy. Tak, to była taka wczesna wersja karnetu i ludzie nieźle się tym jarali, bo z samych nagrań z kupowania takich skinów posiadali miliony wyświetleń, no ja też tak chcę. Nagle do gry w Halloween zawitała także Ghoul Trooperka i Skull Trooper, no i wszyscy byli podekscytowani, bo to były najbardziej dopracowane skiny do tej pory w całym Fortnite'cie. Dużo osób wtedy je kupiło, jednak teraz czas na sezon drugi, w którym dostaliśmy pierwszy w historii karnet bojowy, który wybił Fortnite'a na kolejny poziom. Karnet bojowy został bardzo ciepło przyjęty, jednak nie było wtedy go tak łatwo wbijać i pomimo, że miał jedynie siedemdziesiąt stopni, to trwał tylko siedemdziesiąt dni, a na dodatek nie było żadnych wyzwań. Trzeba było robić zadania dzienne, także było dosyć ciężko. Najpopularniejszym skinem stał się oczywiście Czarny Rycerz, czyli ostatni skin karnetu, ale właściwie to nic dziwnego, bo tylko popatrzcie na niego, wygląda serio groźnie, zwłaszcza wśród bambików, których każdy wtedy używał. Jednak w sezonie trzecim się to nieco zmieniło, bo wyszedł kolejny karnet, a Fortnite już serio eksplodował popularnością, więc sporo osób ten karnet kupiło, w tym ja. Karnet był w stylu bardziej kosmicznym, bo mieliśmy trzech astronautów, co było ukrytym przekazem, bo jak wiadomo leciała w naszą stronę kometa. Tak, świetna podpowiedź Epic, ale no jest jeszcze coś ciekawszego. Otóż Fortnite nie miał wtedy jeszcze takich oficjalnych kolaboracji jak Travisa Scotta czy Predatora, ale za to mieliśmy Johna Wicka, nie, to żniwiarz. Tak, ten skin został nazwany żniwiarzem, pomimo że tak naprawdę, jak sami widzicie, był wzorowany na Johnie Wicku. Ninja używał tego skina dosyć często, zwłaszcza w połączeniu ze skrzydełkami i sam fejkowy John Wick stał się najbardziej spoconym skinem na tamten moment, nieźle. Dodali wtedy też takie fajne darmowe skiny za Twitch Prime'a, no też bym takie chciał, to były fajne czasy, ale to sezon czwarty był naprawdę fajny, bo dostaliśmy na start wybuch meteoru. No jednak kosmonauci coś zwiastowali, ale no poza tym dostaliśmy karnet superbohaterów i pierwszy raz style do wyboru, które na dodatek trzeba było samemu odblokować. Odblokowywało się je wraz z levelem i to wcale nie było takie łatwe. Ale hej, poza karnetem otrzymaliśmy także Royal Bombera, który był za kupienie P S cztery lub pada do P S cztery, także fajny pomysł, a sezon później Kojarzy mi się z Driftem, ale także ze skinem Galaxy, o którym każdy mówił i mnóstwo youtuberów nagrywało o nim filmy. Serio, ten skin zawładnął Fortnite'em i każdy go chciał, a także każdy w lobby się go bał. Jednak co do bania się, to szósty sezon był poświęcony Halloween. Powrót Skull Troopera, który wywołał ogromny hype i ból ludzi, którzy mieli go wcześniej, bo nie wracał przez długi czas i po powrocie po prostu nie był już taki wyjątkowy. Jednak hej, ludzie nie musieli się aż tak spinać, bo osoby, które go miały, dostały specjalny styl, którego Manojek do tej pory używa na swoich miniaturkach, także nie było tak źle. Wypuścili także kobiecą wersję Skull Troopera, ale na nią wiele osób nie zwróciło uwagi, natomiast sezon siódmy przyniósł nam pierwszą w historii kolaborację i to z Marshmello. Na początku sam Marshmello dostał skina epickiego zamiast ikonicznego, ale o tym, dlaczego tak się stało, powiem za chwilę, bo sam fakt połączenia światów z kimś prawdziwym wywołał ogromne poruszenie. Naprawdę był na to duży rozgłos, a sam Fortnite wypuścił z powrotem do sklepu także pana Ciastka z nowym stylem, dali też nową mroźną klasę rzadkości i mroczną, także no całkiem fajnie, a sezon ósmy to Ikonik, który tak jak wcześniej Galaxy zdobył duży rozgłos, bo wychodził razem z emotką, która jest chyba najlepszą w grze, no i był do zdobycia przy zakupie Samsunga Galaxy S dziesięć. W tym sezonie dodali także Major Lazera, czyli kolejną kolaborację i to znowu z D J-em, a także znowu nie była ona ikoniczna, no ale dobra, dowiesz się, czemu tak było za chwilę, bo teraz czas na sezon dziewiąty i prawdziwego Johna Wicka. Tak, tym razem John Wick zawitał do gry jako ten prawdziwy i Epic zrobiło nawet trailer ze żniwiarzem z sezonu trzeciego, pokazując ich walkę, także fajny easter egg. No raczej tego nikt się nie spodziewał, bo na dodatek dodali skiny marki Jordana oraz specjalny tryb także z tego brandu, a także kolaboracje ogólnie wskoczyły na wysoki poziom w sezonie dziewiątym. Dodali też skina Wonder, który jest jedynym z rzadszych w grze, bo można było go zdobyć jedynie z telefonu marki Honor, a także skiny z World Cupa, których także już nigdy nie zdobędziesz. Wow, musisz przyznać, że ten sezon był mocno limitowany, ale kiedy do gry wszedł sezon dziesiąty, dodali odświeżone wersje O G skinów w karnecie. Dodali także Batmana oraz również jego miasto Gotham City jako Tilted, ale hej, chwila, pamiętasz o ikonicznej klasie rzadkości? Wow, nowy rozdział i sezon pierwszy wchodzi do gry, a w nim ninja klasy ikonicznej. Tak, teraz wszystkie poprzednie skiny twórców zamieniają się w klasę ikon, a sam ninja bardzo się cieszy ze swojego własnego skina. Tak jak cieszy się z kolaboracji ze Star Wars i nowymi skinami z tej domeny. W tym sezonie powraca także Ghoul Trooperka z różnym stylem dla osób, które już ją miały, jednak to w sezonie drugim powróciła Recon Ekspertka, która nie dostała stylu dla O G graczy? Tak, dziwna sprawa, bo nie da się przez to udowodnić, że mamy ją od początku, ale po wściekłości graczy ludzie zaczęli się pocić bardziej, bo do gry wbiło więcej turniejów oraz pierwsze w historii F N C S-y. Także to był mniej więcej okres, kiedy spocone skiny stały się topem i Maja z karnetu była jednym z nich, a ona stała się jeszcze ciekawsza, bo można było ją pierwszy raz w historii kustomizować, także fajnie. Travis Scott miał swój koncert oraz skina, który nie lubi powracać do sklepu, ale to w sezonie trzecim dostaliśmy Renegade Raider. Jednak oczywiście chodzi mi o lawową wersję, bo tak jak mówiłem na początku, ta prawdziwa nie mogła nigdy już wrócić do sklepu. Wyszła też dziewczyna Galaxy, która była do odblokowania na turnieju za darmo lub w sklepie parę dni później, a Epic zaczęło walkę z Apple i wypuściło złego skina jabłka do wygrania w turnieju. Ale no dosyć łatwo było go zdobyć, bo nawet ja go mam. Jednak to w sezonie czwartym razem z całym karnetem poświęconym Marvel Comics dostaliśmy najbardziej spocone skiny w historii, przynajmniej moim zdaniem, bo chodzi o bohaterów. Były tak spocone, że musieli je znerfić, tak, znerfić skina i nie można już używać całego białego lub całego czarnego stylu. Ale to w sezonie piątym dostaliśmy ekipakę za niemal pięćdziesiąt złotych miesięcznie, gwarantującą ci skina, karnet i fałdolce, więc no spoko zestawik. Narciary powróciły do sklepu i dostaliśmy odświeżone piłkarki, a sezon szósty to kolab z N B A, Agent Jones w karnecie razem z Larą Croft i dostaliśmy także Beast Boya. Sezon siódmy z kolei kojarzy mi się najbardziej z Kosmitą własnej kreacji z karnetu oraz Rickiem w karnecie, a także Mortim w sklepie i kolaboracją z samym LeBronem Jamesem również w sklepie, na co był naprawdę mega duży hype. W sumie hype był też na plażową wersję Crystal w sklepie. Było to raczej pewne, bo zwykła Crystal już była bardzo oblegana, a jak wyszła plażowa, no rozumiecie. W sezonie ósmym za to dostaliśmy własnego wyboru rybkę w karnecie oraz królowe kostki, która jak się okazało wcale nie była dobrą postacią w fabule, ale no dała nam nowy rozdział, a w nim kompletnie nowe skiny jak Spidermana i to w karnecie oraz prawdziwego w sklepie, M J, czyli dziewczyna od Spidermana, która również zawitała do sklepu, oraz skiny z Cobra Kai, które były naprawdę i w sumie dalej są spocone. No i w sumie to tyle, daj znać o jakim skinie, który był ważny. Zapomniałem, miłego dnia i cześć. Wpisz kod Gaks.